Cześć, witam Was na kanale MegaDyskont. Dzisiaj omówimy sobie lalkę Barbie, która w zestawie będzie weterynarzem. W zestawie mamy mm, małą małpkę, małą koalę i małego tygryska. Oczywiście, jak zwykle, Barbie ma do tego wszystkie możliwe akcesoria, czyli przewijaki, jedzenie, wagę. No i będziemy sobie tutaj leczyć małe zwierzątka. Po rozpakowaniu zestawu mamy lalkę Barbie, która jest lekarzem, weterynarzem. Mamy małpkę, tygryska, koalę. Mamy super przewijak z akcesoriami oczywiście. Możemy zwierzątka zważyć, przewijać, myć, karmić. Tutaj mamy taką gablotkę, na której zwierzątka mogą sobie odpocząć po zabiegu, albo możemy sobie zmieniać tutaj narzędzia, które Barbie potrzebuje do pracy, na przykład strzykawkę. No i oczywiście fotografia Barbie z przyjaciółmi jest niezbędnym elementem każdego zestawu Barbie. Lalka oczywiście jest ubrana bardzo profesjonalnie, ma fartuszek, który oczywiście można jej zdejmować i zakładać inny fartuszek. Ma stetoskop, jak przystało na prawdziwego weterynarza. Oczywiście jest jej zawsze wygodnie, ręce jak zwykle się ruszają we wszystkie strony, więc można zwierzakami obracać, bawić się, co tylko chcemy. Oczywiście się zgina, rusza głową, podobnie jak nogami. Można sobie tutaj spacerować po gabinecie i zajmować się podopiecznymi. Weźmiemy sobie koalę. Koala ma problemy z uchem. Będziemy mu badać słuch. Mhm. I oczywiście, jak to lalka Barbie, sobie tutaj, o może go posadzimy najpierw. No. Można chwycić sobie oczywiście. Mhm. I sobie badamy. Ok, jak u lekarza. Ok, zwierzątka nie płaczą, więc są zadowolone. Możemy położyć. Możemy sobie zwierzy-, zmierzyć zwierzaka, zważyć. Tutaj, prawda, o, jest waga. Tutaj jest takie coś, co powoduje, że jak zwierzątka chcą spać, to można sobie je tutaj pokołysać troszeczkę. E, możemy sobie jeszcze na przykład wziąć małpkę. E, małpka tutaj, o, ewidentnie małpka chce jeść. Także tutaj jest kolejny, tutaj o, bardzo proszę. I sobie zwierzaki leżą, piją mleczko. Małpce też możemy zmierzyć jeszcze słuch. O, możemy zmierzyć. O tak.
I możemy sobie zmierzyć jeszcze tutaj. Ok, zużyte narzędzia oczywiście do kuwety. Teraz Barbie jeszcze osłucha, czy się tam nic nie dzieje. Barbie jeszcze osłucha. Ok. Oczywiście zestawem można się bawić na wiele różnych sposobów. Barbie sama w sobie może leczyć wszystkie inne wasze zwierzątka. Tło y, opakowania może nam super posłużyć jako wyposażenie gabinetu weterynaryjnego. E, mamy tutaj oczywiście y, jakieś ważne tablice z zapiskami, wszystkie środki do sterylizacji, narzędzi, e, kranik, e, oczywiście fotografie uratowanych zwierzątek, torebka, e, ręczniczki, poduszeczki, także na pewno super nam to pomoże i ułatwi zabawę. Z tej kolekcji Barbie y, będzie jeszcze do nabycia Barbie nauczycielka, Barbie lekarz prawdziwy, y, to jest nasz zestaw, czyli weterynaria, y, Barbie kucharka, z którą możecie gotować, y, piec y, i różne cuda tworzyć w kuchni. Tu jest oczywiście Barbie opiekunka do dzieci, czyli super zestaw z łóżeczkiem, fotelikiem, przewijakiem. A tutaj jest nasza Barbie ze wszystkimi akcesoriami, które są super do zabawy, kolorowe, em, funkcjonalne. Bardzo łatwo można, można sobie tutaj różne kombinacje tworzyć, wykorzystując również inne zabawki. Barbie oczywiście ma miliony pomysłów, jak można wyleczyć zwierzątka. Ja serdecznie zabawkę polecam i zapraszam do oglądania pozostałych filmików na megadyskont kropka p l.